Witam Państwa na kolejnym odcinku. Witam również Klub ArtFit. Dzisiaj zrobimy króciutką rozgrzewkę z ostatnich kroków i zrobimy modyfikację. Z step, ze step toucha zrobimy szasę i w grapevine zrobimy szasę mambo. To będą nasze dwie modyfikacje na dzisiaj. Także zapraszamy. Niektóre kroki już Państwo znacie, będzie łatwiej. Zapraszam. Step touch, pamiętamy. Plecy proste oczywiście, brzuch wciągnięty, pracuje nam cały czas brzuch. Odstawiamy. Yy, normalnie na razie. I heel back. Zrobimy króciutką rozgrzewkę. Heel back. Cztery, trzy, dwa, grapevine. Pamiętamy, krzyżujemy. Robimy akcent końca. Krzyżujemy. Noga prowadząca, krzyż. Później jest odstawienie nogi prowadzącej i zrobienie akcentu. I kolana. Pracuje sama noga. Jest to przeniesienie do przodu, do kąta dziewięćdziesięciu stopni. Step touch. Pracują nam wszystkie mięśnie nóg. Dołączamy ręce. Zwiększamy intensywność pracy naszego organizmu. Heel back. Hop. Piętą do góry. Nie kopiemy w pośladki, tylko napinamy pośladek. I grapevine. Hop. Pamiętamy te kroki, ćwiczymy razem. I kolana. Teraz zrobimy po dwa bloki i dodamy ręce z ostatniego odcinka. I step touch przód. Pamiętamy ręce. Do przodu. I heel back. Unosimy ciężar. Grapevine. Hop, dodajemy rękę. Drugą możemy położyć na biodro. I kolana.
Cztery, trzy, dwa i step touch ręce. Pracujemy nam całe ciało. Rozgrzewamy. Heel back. Pracują barki. Unosimy ciężar. Grapevine. Uginamy. I kolana. Step touch przód. Bez rąk. Hop. Heel back. Grapevine. Będziemy modyfikować krok step touch. Zrobiliśmy w przód, kolana teraz. I zrobimy szasę z niego. Step touch przód. Szasy to są kroki polkowe. Heel back. Cztery, trzy, dwa, grapevine. I kolana. Powtórzymy jeszcze raz step touch przód. I w przód. Do bok. Heel back. Piętą do góry. Napinamy pośladek. I grapevine. Odstawiamy i krzyżujemy. Kolana. Pracuje tylko noga. Step touch przód. Jeszcze raz. Heel back. Piętą do góry. Grapevine. Krzyżujemy. I kolana. Ćwiczymy na wiosnę, chociaż jej nie widać. Przód. Jeszcze raz. Heel back. Jeszcze. Grapevine. Cztery, trzy, dwa. Kolana. Cztery, trzy, dwa. Step touch przód. Hop. Heel back. Teraz będziemy modyfikować step touch przód i grapevine.
I kolana. Pracujemy z rękami. Trzy, dwa, szasę przód. Są to kroki polkowe. Hop. Heel back. Cztery, trzy, dwa, grapevine. Krzyżujemy. Krok skrzyżny. Pracują mięśnie nóg. Kolana. Pracuje noga. I szasę przód. Hop. Krok polkowy. Są to podskoki. Heel back. Cztery, trzy, dwa i grapevine. Kolana. Powtórzymy jeszcze raz. Trzy, dwa i szasę przód. Hop. Heel back. Pracujemy. Napinamy pośladek. Grapevine. Kolana. Cztery, trzy, dwa i szasę przód. Mam nadzieję, że w domu, w pokoju macie Państwo dużo miejsca. Trzy, dwa, grapevine. I kolana. Cztery, trzy, dwa, szasę przód. Heel back. Teraz w grapevine zrobimy szasę mambo. Trzy, dwa, szasę mambo, szasę mambo, wracamy, grapevine. Szasę mambo, wracamy, grapevine. Kolana. Trzy, trzy, dwa, szasę przód. Jeszcze raz. Heel back. I pamiętamy, szasę mambo i szasę mambo, grapevine, wrót. Szasę mambo, grapevine, wracamy i kolana. Powtórzymy. Dwa. Szasę przód. Jeszcze raz. Heel back.
Napinamy pośladki. I chassé mambo, chassé mambo, grapevine. Chassé mambo, grapevine. I kolana. Cztery, trzy, dwa i chassé przód. Jeszcze. Heel back. Cztery, trzy, dwa, chassé przód. Mambo, grapevine. Chassé, mambo, grapevine. I kolana. I jeszcze raz powtórzymy. Hop, hop. Heel back. Cztery, trzy, dwa, chassé mambo. Chassé mambo, grapevine. Chassé mambo, grapevine i kolana. Trzy, dwa, chassé przód. Hop. Kroki polkowe. Heel back. Uginanie stawu kolanowego piętą do góry. I chassé mambo. I grapevine wracamy krokiem skrzyżnym. Chassé mambo i krok skrzyżny. I kolana. Teraz zmniejszymy nasz blok do jednego. Chassé. Heel back. Zwiększamy trochę. Chassé mambo, grapevine i kolana. Chassé przód. Ćwiczymy. Heel back. Grey, chassé mambo i heel back, grapevine wracamy i kolana. Chassé. Heel back. Chassé mambo, grapevine, powrót i kolana. Chassé przód. Heel back. Chassé mambo, grapevine, kolana. I jeszcze raz. Chassé przód, heel back, chassé mambo, grapevine, wracamy i kolana. Chassé przód, hop, hop, heel back, <laughs> chassé mambo, grapevine, wracamy, kolana i marsz.
Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszym odcinku. Dziękuję klubowi ArtFit, że ćwiczył razem ze mną. I zapraszamy wkrótce na kolejne odcinki. Będą nowe modyfikacje. Zapraszamy. Dziękuję bardzo.